Witam, z tej strony Apol. Mm. <laughs> Te odgłosy w tle to, to są te li liskowe muzyki. I pewnie się bardzo teraz ze wszystkimi wita.
Będziesz musiał cenzurować.
Dobra, jest ze mną jeszcze Bochen, który też się wita. Ja się za niego witam w sumie. Nudzi ci się, nie? Wiesz, że się gra już zaczęła. O, dobra, jesteś. Um. O Jezu, nie! Dobra. Nie... Nie mogę tego yy, obracać ekranem, więc uwaga.
Hmm. Dlaczego?
No bo jest ustawione na F dziewięć też yy, z początku właśnie, że blokuje ekran.
Mhm.
Aż spróbuję.
<laughs> Głupi.
Oh shit.
No nie można obracać, nie?
<laughs>
Znaczy na minimapie da się obracać, nie?
Aha.
No ale to wkurza trochę, dobra. Yy, więc teraz trochę gorzej będę grał i jeszcze na dodatek... Yy, jeszcze na dodatek gram postacią, którą nie umiem grać, trudno.
Aż sobie, żeby ci nie było, żeby ci nie było smutno, też sobie pogram na F dziewięć.
Liska nas wykaruje. Chuje! No i Jarek też się wita ze wszystkimi.
No dobra, czasem.
Oje!
No i ten, yy, nie wiem czy to pojawi się jutro, dzisiaj czy kiedy, ale no za wczoraj, za wczoraj przepraszam, że nie było.
Wczoraj. No nie ma unsub.
Ale tak jakoś wczoraj wyszło, że...
Ej, ała, ała! No.
Ojoj.
Zabili mnie!
Trudno.
Nie chcą cię ukochać.
<laughs> Czemu, czemu mi spadają tak F P S-y? No ja nie mam pojęcia.
Bo Jarek tak chce.
Bo Jarek chce właśnie. No więc...
W ogóle jeszcze brakuje Udyra na nagraniach, co nie, Ola?
To? Tak.
No, oni muszą ratować moje wideo, bo ja dzisiaj się słabo czuję. Ten...
Mm.
Psychika mnie boli.
No nie chce mi się, Apol.
Masz coś mówić.
Kizo... Kizo wczoraj mu wyznał, że już go nie kocha i jest załamany chłopak, wybaczcie mu.
O.
Ej, ale mi pizga.
Co ci pizga?
Liska, pizga, ja.
Oj, oj, oj. Ej, nie, serio, zimno mi tak strasznie. Mam tak zimne i lodowate ręce.
Mm.
Zresztą jak zawsze, ale dzisiaj to już jest tragedia.
Właśnie miałem to mówić.
Całe siwe są. I tak mi jest zimno i źle mi się klika.
Dobrze, że nie rude.
<laughs> Tak jak twoje, no nie?
Ja nie jestem rudy.
Zamknij.
Uuu.
Eee, nie obrażaj mnie.
Uuu.
Ale ja cię nie obrażam, ja tylko staram się mówić prawdę, no.
No, ona szanuje twoich widzów.
No, <laughs> właśnie. Co?
<laughs>
Uchata! Ej, idź sobie! Ojoj, znowu w życiu mi nie wyjdzie. A nie, jednak.
Calculated.
Szmato.
No.
Bez kitu to będzie takie smętne nagranie w ogóle.
Przez ciebie, kurde!
No właśnie.
Apol śmieciu.
To, to nie moja wina, że mam kaca.
Wow. Twoja. No to trzeba było nie pić.
No. Jutro mam znowu pić.
Bo w końcu pojutrze sesja.
Co tam jesz?
Pączka.
Znowu.
Nic.
Każdy coś je.
Nie ja.
Mm.
To bochen jak nic.
Lol, pierwszy raz ja coś nie jem. O.
Bo
A, a,
Jaki nowy tryb?
co pocisłeś?
Jest jakiś nowy tryb?
aż, aż ze dwu idę sobie coś przynieść.
Mm.
Ej, jest jakiś nowy tryb?
Tak, że wybierasz postać przeciwników, to jest chyba draft jakiś tam, Nemesis chyba, czy taki chuj.
Dzisiaj już już?
Ej, to, to czemu ja jeszcze w to nie grałem w ogóle?
Ja też nie.
Jak to dzisiaj grałem?
Drugą, drugą nagrywkę robimy z tego.
Beznadziejne. Grałem z Zakiem. jedenaście na dwa miałem, ale i tak przegrałem. Dokładnie. I takie ajajaj miałem. Ach, pięknie przerwano ulti. Jestem z siebie dumny.
Mm.
Niczym nekrofil z nowo wykopanego grobu.
To już wiem, jakie będzie następne nagranie, bo teraz tak z dupy zaczęliśmy Arama.
Mochen, przestań.
Co? Złe porównanie?
Żałosne.
<laughs>
A co on powiedział, bo jestem nie na temat.
Czemu ty się kurwa cieszysz sam do siebie?
Powiedzia-, po-, powiedziałem, że jestem dumny z siebie niczym nekrofil z nowo wykopanego grobu.
To jest kurwa tak głupie i stare, że już nie mam ochoty nawet
<laughs> Ale...
Ja jeszcze tego nie słyszałem, ja jeszcze tego
słuchać.
Ja to wymyśliłem dopiero.
nie słyszałem.
W Elblągu tak mają. <laughs> Zacofane są.
<laughs>
E, e, bo cię tam ten, w Krakowie czy gdzie tam odwiedzę.
O, jak miło, wpadaj!
Uuu. Wpadaj, ja, jest, ja mieszkam jakiś kilometr od Roli, to też wpadnę.
<laughs>
No, fajnie, taka ta, taka dzika.
Cionum dziewięć. Dobra, naprawiłem to. Mogę obracać ekranem, zarąbiście.
O.
You spin me. <laughs> Ale pamiętasz?
Ale, ale chyba się nie powinnaś, nie powinnaś się ogólnie ten cieszyć, że ja wpadnę tam i grożę ci w sumie teraz, a tutaj ten...
Ale ty byś mi coś zrobił, ty masz ogólnie dobre serduszko.
Eee! <laughs> I mnie załatwiła.
Hmm.
Ale za to wezmę plusa. Poradzisz sobie.
U. Weź Jarka.
No Jarek coś nie śpiewa dzisiaj.
O nie, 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 ja już się dość Pokemonów dzisiaj nasłuchałam, dobra?
<laughs>
Każdy musi być jakimś Pokemonem i złapać je wszystkie.
Ojoj. Ja miałam je wszystkie. Hm.
Who is that Pokemon? It's Pikachu. Fuck!
<laughs> To było zarąbiste, człowieku.
To dość stare, już to widziałem nieraz, ale, ale to jest dobre.
To smutne, to nie jest dobre, tylko smutne.
A, nie zdążyłem ulta wypalić.
Nie chuja! Bo nie zgadł.
No. Wyczuwam kolejną przeróbkę z Jarkiem na czele.
Hmm. A ja czekam, aż ktoś zabierze wszystkie moje suchary. W sumie na nagraniach rzadko rzuca, rzucam nimi, więc...
Znaczy, znaczy, ja już ten, ja już przy jednym się z tym watem nie powstrzymałem i zrobiłem badapzm.
Z jakim?
Z tymi rankedami, co nagrywałem. Nie widziałeś?
A, co ja... Nie, wybacz, nie jestem twoim widzem.
Trudno. Bo ja napisałem...
Ja to, ja to mam na żywo.
<laughs>
<laughs> To mi wystarczy.
Bo ja napisałem invate zamiast invade i nie powstrzy... I ty powiedziałeś coś tam, bo ty to liczysz w wacie, nie? I nie powstrzymałem się.
A.
Nie powstrzymałem się, musiałem zrobić badapsm.
Teraz słuchani na dzień, coś takiego.
Co ty, Liska, mówisz? Bo tak jakoś słabo cię słychać.
Słaby to ty zaraz będziesz. <laughs>
Uuu. Siemka riposta.
Pokazać jestem bogiem tej gry?
<laughs> Nie rób tego.
Pokazać jestem bogiem tej gry?
Nie. Dobra, dawaj.
Jestem bogiem tej gry! E, w sumie to wyszło.
Pla... Plan był dobry.
Nie przeszkadzaj, Zbyszek. Plan był dobry. Miał być double kill.
Dojebałam mu.
Asysta! O, dwie asysty!
Nie bałam się.
Worf.
Ej, zjem se cukier w sumie.
A jeszcze przeżyłem.
Dobry jest cukier?
Cu...
Co?
Cukier puder czy cukier?
Co? Czekaj, co?
Um, cukier.
Cukier... Sam cukier czy cukier puder?
Cukier jest dobry, czemu ma być niedobry?
Ej, umieramy!
Nawet jest słodki.
Znaczy jeszcze nie.
Nawet jest słodki, co dziwne.
Ja muszę ogarnąć ten nowy komp, bo nagrywa mi w trzydziestu F P S-ach, nie?
A jakie masz podzespoły? Pochwal się na nagraniu.
Dobre.
Nie.
Dobra, okej.
Jarek approaches.
Szkodowe.
Ola, nie!
Oh shit.
Udowodnij, że jesteś... O, kurde, ja jestem bogiem tej gry, to idę do heala.
Ja jeszcze żyję.
Dojdę do heala, jestem bogiem tej gry.
Haha, nubka ta.
dwadzieścia H P!
Ja cię ocaliłem, a gdzie dziękuję?
Kto?
Dobra, zagramy tego nowego tryba.
No zaraz, zaraz, umieram.
<laughs> Tak, wyjdźmy z tej gry, czekajmy aż się skończy i zagramy tego nowego tryba.
Jej.
To będzie dobry pomysł.
Nie ma pośpiechu.
Oj, a czegoś ty się spodziewał?
Ach. Bochen, mogłeś go zabić.
Nie miałem ulta. <laughs>
Co?
No dupa, no.
Ja go nie rozumiem.
Aha, okej.
Nikt go nie rozumie.
Ja mam zajebisty.
On sam siebie nie rozumie.
No pewnie ta. I puka sobie nogą, kurna. No to jest po prostu troll, nie?
<laughs> Jak można pukać kogoś nogą?
Nie mnie, tylko w biurko puka, żeby mi po prostu głośno było.
No, tu, tłumacz się, tłumacz.
Dobra. Ja i tak wiem swoje.
No, my wiemy swoje, Ola.
Sam na to wczoraj mówił, jak był pijany.
No.
Co? Czekaj, co?
<laughs> Jaki dziwko.
No tak. Nie pamiętasz o tym, jak już nam opowiadałeś wczoraj, co robiłeś ostatnio z Jarkiem?
Nic takiego nie mówiłem!
No i później Jarek... I później Jarek na nagraniu nawet...
Mówiłeś, ale nie pamiętasz, bo byłeś pijany.
Ja jeszcze wtedy nie byłem pijany, potem byłem pijany.
I nawet Jarek na nagraniu mówił, że...
Jarka nie było, sprzedałeś się, idioto!
No właśnie, a kiedyś Jarek nawet mówił na nagraniu, że nie wybaczy ci tej nocy.
<laughs>
Jakie trole w ogóle.
My nie.
Hmm. Ej, ja dalej wpierdalam ten cukier.
A dobry chociaż, nie?
E... Słodki?
E, e, jaki kurwa gorzki.
Masz tu plusa. Gorzki cukier, nie no, bomba.
Tylko ja tak umiem. O nie! No, zawsze ja, no, no nie, nie wiem, no. To jest troszkę smutne.
Ultuj kogoś.
Rick.
Teraz to już chuj.
No. Nie jestem
Ogarnęłeś.
Dobra, jebać tę grę.
bogiem tej gry.
Gramy.
Nie, każde nagranie ma być profesjonalne.
Ej, mamy już dwóch awków.
Jest dobrze, mamy dwóch awków.
Mamy już dwóch awków. <laughs>
To ulti powinno być na całą mapę.
Jesteśmy tylko we trzech.
No i dobrze, to jest jedyne takie profesjonalne nagranie tylko u mnie.
Eee.
Ludzie jedzą chipsy.
Co?
Żal mi was, ja zaraz idę sobie po te...
Ludzie idą A F K.
Nie wiem. Ale pójdę po coś zaraz. Po coś. Coś.
Uuu.
Jestem bogiem tej gry. Zabiłem. Prawie.
Chciałam ci rzucić ulti, ale zapomniałam, bo się zapatrzyłam na cukier.
<laughs> Takie smutne.
<laughs>
Chciałem się uratować, ale zapomniałem.
No tak.
Dobra.
Szybciej.
Jedyne takie krótkie ten nagranie w internetach tylko u mnie. Zapraszam.
U Apola.
Pol...
No.
Zawsze ostro.
<laughs> No, ja, Jarek, Jarek mi właśnie pomaga. Dobra, dziękuję za oglądanie i do widzenia.
Jarek, pozdrawiam cię, love you.
No, Jarek się pożegnał. A tutaj te, te osoby tu? Nie.
Nie, nie szanuję twoich widzów.
Nie kochamy cię. La, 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 la.
Dobra. To jeszcze raz do widzenia. Id- idę się powiesić. E, więcej nagrań nie będzie. Dobra, do widzenia.